Witaj. Pytania graniczne. Pytania, w wyniku których, w odpowiedzi na które jakość Twojego życia radykalnie się zmienia. Odpowiedź na pytanie graniczne może przyjść za tydzień, jutro, za miesiąc, ale najczęściej przychodzi. Przychodzi w sposób nieoczekiwany, przychodzi w taki sposób, że doznajesz pełni, uzyskujesz ważne dla siebie odpowiedzi. Często mówimy biznes, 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 trzeba zarabiać pieniądze, biznes nas interesuje, organizuje naszą przestrzeń myślenia. A gdybyś tak miała się zastanowić, gdybyś tak miał spojrzeć na swoje życie bardzo szeroko i optymistycznie, w jakim biznesie, w jakiej branży, w jakim przedsięwzięciu poczułabyś się najlepiej? Jaki sposób działania w biznesie byłby dla Ciebie najbardziej odpowiedni, najbardziej rozwijający?